Dzień dobry Państwu. Dzidek teraz kłania się. Mamy dziś dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i jestem, znajduję się, wjeżdżam powoli na Mierzeję Wiślaną. No i z tego tytułu oczywiście y, krótki filmik z przejazdu przez Krynicę Morską, przez Sztutowo, może do kątów rybackich. Także tak to wygląda. Pogoda w dniu dzisiejszym taka pochmurna, możemy spodziewać się deszczu, dosyć yy, tak mocno wiaterek yy, wieje. Także taka, można powiedzieć, typowa wiosenna yy, pogoda. Natomiast proszę zobaczyć, yy, już wjeżdżamy do Stegny i zobaczymy, jak w dniu dzisiejszym, yy, co w dniu dzisiejszym będzie można zobaczyć, przyjeżdżając przez te, przez tą uroczą miejscowość. Jak wiemy, po prawej stronie nie ma już dojazdu na trasę na siódemkę. Most w Rybinie remontowany i tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie, z tego co się orientuję, dopiero ma być otwarty na początku września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także troszeczkę przed nami utrudnień związanych właśnie z, z, tą, z tym remontem tego mostu. No ale ten most kiedyś trzeba było przecież wyremontować, prawda? W tej chwili właśnie proszę zobaczyć, mamy dźwig przed nami, no i tu się nam troszeczkę blokuje, ale całe szczęście skręca ulicę, ulicę w Stegnie, ulica w Stegnie w miarę pusto, proszę zobaczyć. Także pierwsze takie stragany, ten po lewej, z tego co wiem, to całoroczny. Natomiast jeszcze wszystko pozamykane, proszę zobaczyć, tutaj jest pusto. Stacja benzynowa, paliwo pięć dziewięćdziesiąt cztery, zwykła benzyna te, w takiej mamy cenie. Natomiast my już praktycznie wyjeżdżamy ze Stegny, mała miejscowość, stricte turystyczna. Ona dopiero zaczyna żyć latem, także, także właśnie już wyjeżdżamy ze Stegny, będziemy za chwileczkę znajdowali się w sąsiedniej miejscowości, jakim jest, jakim jest Sztutowo. Sztutowa chyba nie muszę Państwu przybliżać, każdy doskonale wie, co się znajduje w Sztutowie. Oprócz tego, hmm, oprócz tego, proszę Państwa, obozu mamy koncentracyjnego. Mamy oczywiście plażę, ale ja mam taką ciekawostkę dla Was. Proszę sobie wyobrazić, że obóz koncentracyjny w Sztutowie, który właśnie mieści się do tej pory, mamy tutaj żywą taką pamiątkę tamtych bestialskich czasów. No i bardzo dobrze, że, że cały czas pamięć o tym obozie trwa i życzyłbym sobie, żeby to nigdy nie zamarło. W każdym razie nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że już po, po wojnie, proszę sobie wyobrazić, że w barakach obozowych za P R L u władze urządzili sobie ośrodek wypoczynkowy. No i to chyba jest taka ciekawostka, o której mało kto z Państwa słyszał. No i to nie był taki zwykły ośrodek wypoczynkowy, proszę Państwa, był to taki eli-, ośrodek wypoczynkowy dla elit. Także proszę sobie wyobrazić obóz koncentracyjny, gdzie naprawdę dochodziło do, do mordów, proszę Państwa, do takich bardzo, przecież bardzo, historia tego obozu jest bardzo przecież ponura i, i, i doskonale znany każdemu Polakowi, przecież każdy yy, zapytany obywatel Polski, co, skąd zna miasto, miejscowość Sztutowo, bez wahania odpowiada, że yy, to jest, proszę Państwa, obóz koncentracyjny. No i w tych czasach takich świeżo powojennych, yy, proszę sobie wyobrazić, że był obóz, był ośrodek wypoczynkowy dla, dla elit. No szok to jest i niedowierzanie, no ale to mm, nie trwało mm, zbyt y, długo. No i potem już zaczęli to, y, oczywiście część baraków zostało, została, y, została wyburzona. Deski oczywiście, to wszystko pojechało do Warszawy na, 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 proszę Państwa, na potrzeby odbudowy stolicy. Także tak to wygląda i całe szczęście, że coś tam pozostało i to jest cały czas pielęgnowana. Ta pamięć jest e, pielęgnowana. Czyli taka ciekawostka, myślę, że mało kto o tym słyszał. Ja jakoś tak przypadkiem natrafiłem na, na tą informację, ale nie to gdzieś, że gdzieś wyczytałem, tylko z ust pewnego starszego tutaj mieszkańca Sztutowa, także nie jest to taka informacja potwierdzona, no chciałbym sobie to gdzieś tam poczytać, może mi się uda gdzieś to znaleźć. Następnym razem, jak będę przyjeżdżał e, przez tą miejscowość, postaram się to potwierdzić. Natomiast tak jak słyszałem właśnie, e, w obozie w Sztutowie znajdował się ośrodek wypoczynkowy. Niewiarygodne. No dobrze, w każdym razie jesteśmy teraz w Sztutowie i, i chciałoby się powiedzieć, że zatrzymam się na chwilę w tej lodziarni. Oczywiście, jeżeli nie będzie za dużo ludzi. Jeżeli będzie kolejka, dam sobie spokój, może wtedy z powrotem lody. Jak zawsze zachęcam, polecam, świetne lody, bardzo smaczne, rzadko spotykane, taki smak kapitalny. Także w tej chwili zostało mi do tej cukierni około dwieście metrów, dosłownie tuż, tuż. I tam się na chwilę zatrzymam i ruszę wtedy dalej w stronę, w stronę kątów rybackich. Kąty rybackie, kolejna miejscowość, głośna, to już Państwu mówiłem, sołtys pobił pas, innego użytkownika ruchu, głośna sprawa, na szczęście ten już pan nie jest sołtysem. Także czy mamy lody otwarte? Sprawdzam, mamy lody otwarte, także wybieram się na lody. I gałka, z tego co się orientuję, siedem pięćdziesiąt, natomiast powiem to Państwu, potwierdzę to już po wyjściu z tej lodziarni. Także tutaj mamy te lody, kawa naturalna, desery, pyszne, pyszne rzeczy, lody rzemieślnicze. I zapraszam na, na dalszą część filmu. Także proszę Państwa, tak wyglądają te lody rzemieślnicze właśnie w Sztutowie. Polecam. Tak jak mówiłem, gałki są dosyć duże. Jedna gałka, proszę Państwa, to wydatek rzędu siedem pięćdziesiąt. Także jeżeli ktoś będzie w Sztutowie, myślę, że punkt obowiązkowy właśnie w tej miejscowości. Także, także jesteśmy już w trasie. Jedziemy już w stronę kątów rybackich. Pogoda cały czas pochmurna. Dzisiaj powinien, powinienem zajechać na, jak się uda, na wyspę Estyjską. Z tego co słyszałem, koparka została, ta nieszczęsna koparka została już wyciągnięta. Także różne były takie teorie, jak to koparkę będą wyciągano i tam mm, taka najbardziej chyba prawdopodobna była, że jak się zrobi ciepło, ciepło, jak przeschnie to wszystko, no to koparka sama się wykopie i, i tak właśnie wyjedzie. Natomiast koparka, z tego co słyszałem, jest już wyciągnięta. No i no zobaczymy, jak to wygląda. Może coś powiemy o rzadkich ptakach, które właśnie, z tego co słyszałem, zadomowiły się na wyspie. Jem właśnie te pyszne lody, jadę powoli, specjalnie jem te pyszne lody. Także tutaj mogę mieć takie jakieś przerwy w mówieniu. W każdym razie, tak jak mówiłem, jadę na Wyspę Estyjską. No i Zobaczymy. Tak jak czytałem gdzieś, właśnie to wspominałem Państwu o tych, o tych rzadkim ptactwu, które właśnie zadomowił się na wyspie i tak się zastanawiałem, co by było, gdyby, przecież jest to bardzo prawdopodobne, jakby na wyspie zadomowiły się foki. Także myślę, że jest to niewykluczone. Dopiero byłaby to sensacja, można powiedzieć. Jak wiemy, jak słyszałem, jak wiemy, na Zalewie Wiślanym można spotkać foki. Także bardzo ciekawa sprawa. No i uważam, że wysoce prawdopodobne jest, że te foczki zamieszkają właśnie na wyspie Estyjskiej. Skoro tam na tą wyspę nie będzie miał człowiek prawa wstępu, myślę, że warunki ku temu będą idealne. Nie pozostało nam już dużo do, do kątów rybackich. Myślę, że na kątach rybackich skończymy tą relację. Nie będę tutaj nagrywał i konsumował tego loda, także zajedziemy ewentualnie <clears throat> za, za port morski i tam będę kończył już relację właśnie z przyjazdu przez e, Mierzeję Wiślaną, przez te miejscowości. Wjeżdżamy właśnie do kątów rybackich. Ludzi również nie widać. Postaram się zobaczyć, jak wygląda sytuacja w naszych sklepach rybnych. Mamy po prawej stronie taki mały market Liwo. No to tam też ma raczej w tych miesiącach pozasezonowych ciężko mu pewnie do przetrwania, że tak powiem. Tutaj po lewej stronie mojej mamy taki sklepik, kolejny spożywczy. Także, także tak to wygląda. Natomiast zaraz będziemy mieli sklep z rybami. Pierwsze centrum rybne. Także patrzę już jednym okiem, jak wygląda sytuacja ludzi. No jest tam troszeczkę w środku, także te sklepy są bardzo popularne. No i za chwileczkę będziemy mijali sklep przy porcie w kątach rybackich, przy porcie morskim.
Proszę zobaczyć, jak tutaj spokojnie, poza sezonem naprawdę cisza, spokój, idealne miejsce na wypoczynek, na wyciszenie się, na ucieczkę od zgiełku takiego miejskiego. Mamy po lewej stronie kolejny sklep spożywczy, po prawej stronie już Muzeum Zalewu Wiślanego. No i będziemy mieli już za chwileczkę właśnie port morski i stojącym przy nim właśnie, znajdujący się przy nim sklepie rybnym. Sklep rybny dzisiaj funkcjonuje nieco krócej, z tego co się orientuję. Ludzi również kilku w sklepie tak przez szybę było można zauważyć. Także pozdrawiam serdecznie Mierzei Wiślanej. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Zapraszam do lajkowania moich filmów, jak i komentowania. komentowania. Pozdrawiam serdecznie, Dzidek Teraz, cześć.